Pamiętacie powódź? Byłem tam 2 dni po zalaniu. Wszystko pozrywane, wszystkie media, woda, gaz, prąd, drogi poniszczone, mosty poniszczone, brak możliwości przejechania. Światłowody pozrywane, brak możliwości kontaktu, sieć komórkowa nie działała, nie można było nigdzie SMS-a napisać, nie można było nigdzie zadzwonić. Nie można było prosić o żadną pomoc.
2 metry dziura, wypłukane wszystko.
Olbrzymi problem z dystrybucją pomocy, która docierała, bo niby którędy miała to docierać. Jak nie było wiadomo kto, ile, czego potrzebuje, gdzie to dowieźć. Zobaczcie, piękna niby ulica, a dokąd aż sięgała woda? Wszyscy poszkodowani w dotkniętych miejscowościach tą klęską nie mogli powiedzieć, my potrzebujemy tego czy tamtego. Nikt nie wiedział, gdzie zawozić chleb, gdzie zawozić wodę, kto potrzebuje. Był chaos. Dlaczego? Bo nie było komunikacji, bo było wszystko zniszczone, jak widzicie. Wszystko wymiecione, pozrywane wszystko było. Rozwiązaniem właśnie jest Starlink, który podłączacie do prądu, macie komunikator, możecie zadzwonić, możecie wezwać pomoc, dostarczyć pomoc innym. Dopiero po wielu dniach dostarczono zapasowy BTS, który umożliwiał komunikację.